Freedom Podcast Pewny Wybór. To audycja, która pomaga odnaleźć się na rynku nieruchomości. Wyjaśniamy trudne zagadnienia, odpowiadamy na ważne pytania, komentujemy bieżące zmiany. Ten podcast, tak jak nasi agenci, będzie dla Ciebie źródłem wiedzy o tym, jak dokonywać pewnych wyborów na rynku nieruchomości. W rozmowie z Markiem Wróblewskim, dyrektorem regionalnym Notus Finanse w Trójmieście oraz ekspertem finansowym odpowiemy na pytanie, co zrobić, żeby zwiększyć swoje szanse na otrzymanie pozytywnej decyzji kredytowej. No to właśnie, panie Marku, co zrobić? <laughs>
Przede wszystkim, żeby mieć możliwość i zabezpieczyć się przed negatywną decyzją, dobrze złożyć wnioski przynajmniej w dwóch, trzech bankach, jeśli jest taka możliwość. Oczywiście nie zawsze to się udaje, natomiast jest to jakby pierwszy element do tego, żeby jakby zwiększać swoje szanse na uzyskanie kredytu hipotecznego. Tak.
I rozumiem, że wy jako eksperci finansowi też jakby przedkładacie nie tylko jedną ich waszym zdaniem najlepszą opcję, tylko pokazujecie różne i wtedy sobie na tej zasadzie wybieracie te, do których chcecie złożyć finalnie wniosek.
Dokładnie tak. Generalnie to jest standard postępowania, że w sytuacji, kiedy oceniamy sytuację klienta, jeśli chodzi o jego dochody, a także to, co chce kupić w ramach kredytu mieszkaniowego, no nie opieramy się na jednym banku, ponieważ no, czasy są szczególnie teraz dość niepewne, więc warto się zabezpieczyć. Oczywiście zdarzają się nieraz sytuacje, że konstrukcja samej transakcji jest tak zbudowana, że mamy tylko jeden bank do dyspozycji z racji dochodów klienta, tego, co chce kupić. Natomiast jeśli jest możliwość złożenia większej liczby wniosków, dwóch, trzech, jak najbardziej. Więcej niż trzy wnioski też niespecjalnie ma to sens, ponieważ też liczba zapytań w Biurze Informacji Kredytowej może mieć wpływ na decyzje w różnych bankach. Więc trzeba to rozsądnie wybrać, czyli wybrać na przykład dwie, trzy opcje z najlepszymi parametrami kredytowymi dla klienta w danej sytuacji.
Jeszcze tak mi przyszło do głowy, no właśnie w związku z tą taką trudną sytuacją i bardzo dynamiczną, która się teraz w ogóle dzieje na świecie, czy jest możliwe, żeby na przykład między momentem, kiedy jako eksperci przedkładacie właśnie jakieś oferty bankowe, czy one się mogą w ciągu tygodnia lub dwóch zmienić, zanim wyślemy dokumenty i spróbujemy dostać ten kredyt?
Generalnie większość banków opiera się na dacie wniosku złożenia, czyli jeśli złożymy wniosek w dacie obowiązywania danej oferty, wówczas ewentualne zmiany nie mają wpływu na to, co klient finalnie otrzyma, więc raczej takie sytuacje się nie zdarzają.
Dobra, no dobrze, no ale załóżmy, że ten czarny scenariusz przyjmujemy. Dostaliśmy y, odpowiedź odmowną. Czy możemy zmienić jakoś decyzję banku?
Przede wszystkim musimy zdiagnozować powód odmowy. I tutaj zdarzają się sytuacje, że faktycznie tą decyzję negatywną możemy odkręcić, mówiąc kolokwialnie, jeśli będziemy w stanie racjonalnie wytłumaczyć, powiedzmy, powody tej odmowy, a właściwie przyczyny, dlaczego bank odmówił. No i tutaj te przyczyny odmowy mogą być bardzo różne. No, czasami zdarzają się sytuacje związane z historią kredytową. No i tutaj też zależy od tego, co się wydarzyło, tak? Czy to był jakiś przypadek epizodyczny, jeden raz się wydarzył, czy to była jakaś po prostu dłuższa historia. No bo to jest gdyby kluczowe. Czasami zdarzają się zwyczajne błędy po prostu, tak? Analityk analizujący dokumentację Na przykład nie uwzględni jakiegoś dochodu, bądź po prostu coś się wydarzy, co spowoduje, że jakiegoś dokumentu nie zauważy, prawda? Więc to też jak gdyby ważne jest dobre zdiagnozowanie tego, co było przyczyną odmowy kredytu i faktycznie w niektórych przypadkach jesteśmy w stanie odkręcić tą decyzję negatywną. Także jak mówię, to jest kwestia indywidualna, przy każdym przypadku troszeczkę inaczej to wygląda.
A jest na przykład jakiś taki jeden, nazwijmy to klasyczny, który się najczęściej sprawdza, że na przykład z jakiegoś tego konkretnego powodu została przyznana odpowiedź odmowna, ale już wiadomo, co z tym zrobić, jak możemy temu zaradzić?
Raczej nie.
Okej.
Ra- nie ma takiego schematu, bo wydawałoby się, że każda transakcja jest do siebie bardzo podobna, ale jest dużo różnic między sytuacjami, tak? Tak jak mówię, kwestie dochodowe, kwestie prawne, jeśli chodzi o zabezpieczenie, więc nie ma jednego powodu, choć tak jak mówię, najczęściej zdarzają się to sytuacje związane z historią kredytową bądź brakiem akceptacji jakiegoś dochodu, bo niestety no, klienci często nie wiedzą nawet o tym, że mają jakieś problemy w B I K-u. No to jeszcze wracając do tematu, jeśli chodzi o zwiększenie szans swoich na udzielenie kredytu, jeśli wiemy, że mieliśmy w historii jakieś problemy z regulacją terminową swoich obciążeń kredytowych, warto wówczas przed rozpoczęciem procesu kredytowego zweryfikować to, pobierając raport B I K. To nam pozwoli już ocenić sytuację, czy faktycznie mamy czego się obawiać i też zwiększy ewentualne szanse na uzyskanie kredytu.
Gdzie możemy taki raport znaleźć?
Poprzez stronę B I K, bik kropka p l. Tam po zalogowaniu, uiszczeniu stosownej opłaty, bodajże trzydzieści złotych w tym momencie, możemy pobrać raport B I K, który będzie bardzo jasno opisywał całą sytuację i historię kredytową klienta.
No ale właśnie, skoro już mówimy też o tych kosztach, to czy takie składanie wniosku do banku też coś nas kosztuje?
W większości banków złożenie samego wniosku nic nas nie kosztuje. Są drobne wyjątki, gdzie warunkiem do rozpatrzenia wniosku jest uiszczenie opłaty za wycenę. Ale to są wyjątki. W większości przypadków możemy złożyć te kilka wniosków, o których wcześniej wspomnieliśmy, zupełnie bezkosztowo. Więc nie musimy się martwić o to, że ponosimy dodatkowe wydatki, nie mając pewności, czy uzyskamy kredyt.
No i teraz przejdziemy troszeczkę do tych takich też, powiedzmy, formalności, no bo chyba taką najbardziej pożądaną umową, która ma największe szanse na uzyskanie tej pozytywnej odpowiedzi, wciąż jest umowa o pracę, zdaje się. Ale warunki na rynku też się trochę pozmieniały, jakby umowy o dzieło i zlecenie trochę odeszły do lamusa, ale dużo częściej spotykamy się z działalnością gospodarczą. Czy właśnie będąc jakby swoim własnym pracodawcą, mamy też szansę dostać taki kredyt na mieszkanie?
W chwili obecnej tak naprawdę już nie mamy większych problemów. Jest to sytuacja dużo lepsza niż chociażby w czasach pandemii, kiedy faktycznie działalność gospodarcza w pewnych obszarach, które banki uważały za obszary podwyższonego ryzyka związane z pandemią, myślę tu przede wszystkim o gastronomii czy, czy usługach hotelarskich, tam faktycznie był duży problem z uzyskaniem finansowania. Część banków po prostu tych branż nie akceptowała dochodów i nawet nie tylko z działalności gospodarczej, jak i z etatów. Więc taki moment mieliśmy. Całe szczęście ten moment mamy już za sobą i w tej chwili jak gdyby uzyskanie kredytu hipotecznego na działalności Nie jest większym problemem. Natomiast tutaj kluczowym elementem jest to, w jakiej formie podatkowej się rozliczamy, bo tutaj są różnice i to jest jakby klucz do tego, jakie możliwości będziemy mieli.
No właśnie, jakie w takim razie mamy formy rozliczenia podatkowej i jak banki do nich podchodzą?
Generalnie osoby fizyczne prowadzące działalność gospodarczą rozliczają się na trzech podstawowych formach podatkowych. Jest to książka przychodów i rozchodów, która jest w dwóch formach, podatku progresywnego oraz podatku liniowego, oraz mamy ryczałt ewidencjonowany i karta podatkowa. No i jeśli chodzi o podejście banków do tych trzech form podatkowych, najlepiej przez banki, powiedzmy, rejtowany jest ten pierwszy, tak, czyli książka przychodów i rozchodów. Chodzi tu o to, że najwięcej informacji są w stanie tych dokumentów wyciągnąć banki, jeśli chodzi o dochody klienta, tak, bo mamy przychody minus koszty i to nam daje dochód. I wtedy dokładnie wiemy, ile klient zarabia. Jak gdyby tutaj ta forma jest najbardziej przez banki pożądana. Troszkę gorzej jest w przypadku ryczałtu czy też karty, bo w przypadku ryczałtu jest tak, że mamy tylko ewidencjonowany przychód jak gdyby z działalności gospodarczej, nie mamy tej części kosztowej. Czyli tak naprawdę bank nie jest w stanie ocenić, jakie dochody osiąga klient. Jest to na zasadzie po prostu oświadczenia klienta poniekąd, tak, jakie koszty uzyskuje. Stąd też, ponieważ bank nie jest w stanie tego ocenić, przyjmuje dość daleko idące normy ostrożnościowe. I dla przykładu mamy klienta, który osiąga przychód w wysokości stu tysięcy złotych, a bank mówi, że dochód netto to jest dwadzieścia procent z tego przychodu, czyli około dwudziestu tysięcy netto. Jak podzielimy to przez dwanaście miesięcy, no to ten dochód jest nieduży, więc tutaj jakby jest ten problem. No i podobnie jest z kartą, tak, że tutaj też nie mamy ewidencji jako takiej. Mamy wymiar karty podawany raz do roku przez Urząd Skarbowy i banki działają na zasadzie mnożnika. To znaczy, jeżeli na przykład klient osiąga, albo właściwie ma taką kartę w wysokości pięćset złotych, dokładnie tak to wygląda, to banki przyjmują, że dochód netto to jest mnożnik tej wartości razy przez siebie ustalony, czyli na przykład razy pięć bądź razy dziesięć. I to też są różnice, więc w szczególności w przypadku działalności gospodarczej, no to warto spotkać się właśnie z ekspertem kredytowym, który to zweryfikuje jak gdyby, tak? Bo z jednej strony mamy kwestię, tak jak mówię, przy działalności gospodarczej formy podatkowej, z drugiej co chcemy kupić, bo może być taka sytuacja, że mamy bank, który bardzo dobrze weryfikuje albo bardzo duży procent z ryczałtu przyjmuje jako dochód netto, ale z drugiej strony nie sfinansuje nam na przykład zakupu działki budowlanej. Więc to jak gdyby trzeba tak krzyżowo ocenić. Z jednej strony jakie mamy możliwości z tytułu działalności, a z drugiej właśnie jak wygląda kwestia, co przedmiotem ma być zakupu kredytem mieszkaniowym.
I wy w tym wszystkim pomagacie, jakby ogarniacie.
Dokładnie tak. To nasza rola, to lubimy, to robimy i jak najbardziej to jest nasza, nasza kluczowa, kluczowa rola, żeby znaleźć to finansowanie. I tak jak mówię, w przypadku działalności to jest podwójnie ważne, ponieważ no często klienci sami nie są do końca w stanie ocenić jak gdyby swoje dochody i niejednokrotnie spotkaliśmy się z sytuacją, że na spotkaniu pierwszym, kiedy klient jeszcze nie ma dochodów, to mówi, a ja zarabiam dziesięć tysięcy złotych na pewno, ale po wnikliwej analizie dokumentacji się okazuje, że to nie jest dziesięć, a siedem i pół według tego, co gdyby my tutaj oceniamy, jak banki do tego podchodzą, więc to tak jak mówię, tu jest bardzo, bardzo ważne, żeby tutaj ekspert finansowy sprawdzony dobrze zweryfikował te możliwości.
To jeszcze chciałabym o te ZUSy podpytać, bo to też właśnie się wiąże z takimi przedsiębiorcami. Co W sytuacji, kiedy na przykład taki płatnik zalega z płatnościami właśnie w zusie albo to jest urząd skarbowy, czy mogę mieć problem z otrzymaniem kredytu hipotecznego?
No niestety nie mam dobrych wieści dla osób, które mają zaległości w zusie i w Urzędzie Skarbowym. Jest to jeden z podstawowych dokumentów. Jeśli mamy zaległości, no to niestety dyskredytuje nas i uniemożliwia uzyskanie finansowania, więc po prostu trzeba te należności uregulować. Natomiast tu mamy sprawę zero-jedynkową. Uregulujemy, otrzymujemy niezaleganie z jednej i drugiej instytucji i jak najbardziej nie ma problemu.
No.
Także tutaj jest kwestia tylko uregulowania tych powinności wobec obydwu tych instytucji.
To w takim razie jeszcze na koniec. Czy brak historii kredytowej umożliwi uzyskanie kredytu mieszkaniowego?
Jak najbardziej. No brak historii kredytowej nie jest przeszkodą sama w sobie. Oczywiście lepiej nie mieć historii niż mieć złą historię. Z dwojga złego to lepiej. Oczywiście jakieś drobne scoringowe, czyli w ocenie ryzyka ten brak historii ma na pewno wpływ, no bo jeżeli tak po ludzku podejdziemy do sytuacji, że ktoś chce od nas pożyczyć pieniądze i nic o nim nie wiemy, nie mamy się do czego odnieść, to oczywiście z punktu widzenia banku jest to jakby troszeczkę większe ryzyko. Natomiast nie jest to jakiś decydujący element i spokojnie, nie mając historii kredytowej, można wystąpić o kredyt. Można też zrobić to przed jakby ubieganiem się o takie duże finansowanie, jak jest kredyt mieszkaniowy, wcześniej zaciągnąć jakieś drobne zobowiązanie, żeby tę historię sobie po prostu zbudować. No tylko uwaga, dbajmy o to, żeby ta historia była pozytywna. Jeżeli zaciągniemy takie małe zobowiązanie po prostu, to regulujmy je terminowo, to nam zbuduje ten scoring, czyli tą pozytywną historię i wtedy o kredyt mieszkaniowy będzie na pewno jeszcze dodatkowo łatwiej.
Czy banki na przykład biorą też pod uwagę to, że na przykład jakiś jeden kredyt nadpłacaliśmy i teraz staramy się o inny? Czy to jest coś, co może dla nas na plus zadziałać?
No, dla banku nadpłata kredytu, kiedy traci swój dochód, <laughs> nie wiem, czy to będzie plus. Natomiast faktycznie banki, pobierając raport z B I K-u, oceniając historię kredytową, to biorą pod uwagę różne czynniki, no przede wszystkim tą terminowość. Natomiast ta terminowość oceniana jest w takich dwóch obszarach, nazwijmy to. Czy to jest terminowość cykliczna, czyli na przykład klient permanentnie spóźnia się z ratami, tak? Czyli nieduże spóźnienia, ale permanentne, czy też miał jakiś epizod jednorazowy, tak? Że na przykład spóźnił się raz długo. No i teraz tak jak zaczynaliśmy na początku nasze spotkanie, jeżeli mamy racjonalne wytłumaczenie tego spóźnienia, powiedzmy jednego długiego, no to wtedy faktycznie bank jest w stanie zaakceptować, nawet jeśli mamy taki negatywny wpis w tym biurze informacji kredytowej, bo hipotetyczna sytuacja, mamy klienta, który ustawił sobie zlecenie stałe na spłatę jakiegoś zobowiązania, ale pomylił się przy datach i na przykład ostatnia data nie wyszła, tak, bo to zlecenie stałe wygasło szybciej. No i wtedy faktycznie pojawia się nam przeterminowane jakieś zobowiązanie, no ale mamy logiczne, racjonalne wytłumaczenie, że tak się wydarzyło. Jeżeli ktoś ma trzy zobowiązania i na każdym miesiąc, miesiąc się spóźnia, trudniej będzie to racjonalnie wytłumaczyć. Poza tym, oprócz tego, że my się też odnosimy do B I K-u, czyli tego Biura Informacji Kredytowej, ale są także inne bazy, w których klient się może znaleźć. I tutaj jest sytuacja troszkę, nazwijmy to prostsza pod tym względem, że w tych bazach się albo jest, albo się nie jest. Czyli jeżeli ktoś na przykład występuje w bazie gdzieś tam nierzetelnych klientów, jeśli reguluje to zobowiązanie, to po prostu zostaje z tej bazy skreślony i nie będzie w niej występował. Natomiast B I K ma to do siebie, że on się troszkę za nami ciągnie. Ta historia jak gdyby cały czas za nami gdzieś jest.
I to jest ten problem, że troszkę trudniej tą sytuację w B I K-u jest wyprostować, bo w części baz po prostu, tak jak mówię, sprawa jest zero-jedynkowa.
To teraz jeszcze gdybyśmy mogli takim słowem podsumowania powiedzieć, co zrobić, żeby jak najbardziej zwiększyć swoje szanse na to, żebyśmy ten kredyt dostali.
Przede wszystkim myślę, że trzeba by rozpocząć od dobrego eksperta kredytowego, który jednak zweryfikuje nas, podpowie nam, dobrze zdiagnozuje naszą sytuację dochodową. Jeżeli wiemy, że może być coś nie tak, jeśli chodzi o historię kredytową, to warto pobrać raport B I K i zdecydować się na składanie wniosków w więcej niż jednym banku, jeśli tylko taką mamy możliwość, w dwóch, w trzech bankach. I to jest jak gdyby to, co możemy zrobić jakby na etapie bazowym, zaczynając przygodę z poszukiwaniem finansowania.
Bardzo pięknie panu dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Jeśli spodobała Ci się nasza audycja, koniecznie zostaw komentarz. Nic tak nie rozwija jak zdrowy feedback. Wydawcą podcastu jest ogólnopolska sieć biur Freedom Nieruchomości.